E, właśnie jednym z elementów matur, które ruszają, jest prezentacja z języka polskiego na dowolnie wybrany temat i uczeń ma piętnaście minut na prezentację do nabycia na dobrych stronach internetowych z prezentacjami z języka polskiego na dowolnie wybrany temat i uczeń ma piętnaście minut na prezentację. Dzięki decyzji Ministerstwa Edukacji sprzed trzech lat bodajże o prezentacjach z Polaka na maturze dynamicznie rozwinęła się nowa gałąź przemysłu – pisanie prezentacji maturalnych. Rynek jest chłonny i każda prezentacja znajdzie swojego nabywcę. Nawet temat, cytuję, literatura faktu jako zjawisko kulturowe dwudziestego wieku. Błeh. Niektórzy autorzy produkują prezentacje w ilościach hurtowych, a chodzą słuchy, że wyczuwając chłonny rynek, Chińczycy chcą zalać nasz kraj tanimi prezentacjami. Podobno produkcją prezentacji maturalnych zajęła się ta chińska firma, która do niedawna wytwarzała na rynek europejski koszulki z napisem Wolny Tybet, Free Tibet czy coś takiego. Firma ma obecnie wolne moce przerobowe i kierownika po egzekucji. Pisać prezentacje mają więźniowie i chłopi chińscy, którzy stracili zatrudnienie przy przygotowaniu Igrzysk Olimpijskich, no bo tam prawie wszystko gotowe. Są osoby, których nie brak i one twierdzą, że kupowanie prezentacji jest niemoralne z punktu widzenia. No i po co takich dużych sformułowań używać punkt widzenia? Jeśli kogoś stać, to dlaczego ma sobie nie kupić dobrej, profesjonalnej prezentacji? Przecież taka prezentacja jest lepsza niż ta przygotowana przez ucznia. Dobre jest wrogiem lepszego. Ale wiem, że nie każdy może, że nie każdego może stać na kupno prezentacji, więc jeśli przyślecie mi na maila wybrany przez was temat, postaram się za darmo w programie doradzić, jak taką prezentację przygotować. Czekam.